Witajcie, drodzy uczniowie. Zapraszam Was na lekcję kształcenia słuchu. Na początku sprawdzimy sobie Wasze zadanie domowe z poprzednich zajęć. Tak powinno wyglądać prawidłowe rozwiązanie tego zadania. Trzeba było zaznaczyć półtony i całe tony. Tylko tyle, tak, bo o to prosiłam. I teraz, jeżeli ktoś zaznaczył cały ton między G i A, bo są to dźwięki na granicy taktu, to brawo. Jeżeli nie zrobiliście tego, to nic nie szkodzi, bo no nigdy to wcześniej nie występowało, ja Wam tego nigdy nie pokazywałam, że tak może być między taktami, ale teraz jest dobrze. No i tutaj zobaczcie, jak to, jeżeli dźwięki są odwrócone, to te półtony się zaznacza w ten sposób. O. Ale to taka techniczna ciekawostka. I teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do kolejnej lekcji. Już powiem, co to będzie. O, proszę, przepiszcie lekcję i temat. Będziemy się dzisiaj zajmować poszukiwaniem. Zamienimy się w poszukiwaczy półtonów i całych tonów. Półtonów i całych tonów oraz prym i oktaw. Momencik, ja tylko jeszcze o, ołóweczek. Hmm? Proszę, piszemy temat. Poszukiwacze półtonów, przecinek, całych tonów, prym i oktaw. I w pierwszym ćwiczeniu trzeba będzie znaleźć, znajdź i zaznacz półtony, całe tony oraz podpisz interwały. Taki myślnik prymę, oczywiście pryma to jedynka, lub oktawę. Oktawa to ósemka. Tak, interwały są zaznaczone, trzeba je tylko podpisać. No, a półtony i całe tony to już będziemy tropić na całego. No to proszę, pierwsze ćwiczenie, ja Wam je zagram, może tak będzie łatwiej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Hmm? No to proszę. Co to za interwał? To wiadomo, że to jest oktawa. C raz kreślne, C dwukreślne, interwał oktawy. Jest to odległość. Interwał to odległość między dźwiękami. Interwał oktawy ma osiem stopni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dwanaście półtonów. Zaczynamy liczyć półtony od pierwszego najbliższego dźwięku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To tak dla przypomnienia. No i oktawa tutaj jest między dźwiękiem C raz kreślnym i C dwukreślnym i między C dwukreślnym i C raz kreślnym również mamy oktawę. Hmm. Teraz tak. A A musi być pryma, G G to musi być pryma. No i teraz, moi kochani tropiciele, proszę, bierzemy na tapetę takt drugi, bo tam oktawy ani prymy nie ma. No i mamy dźwięk E i F. Dźwięk E F. Tak, to jest półton. Zresztą brzmi jak półton. Na, na, półton. Dźwięk F i G. F, G. F, G. Czy to jest półton? Oj, nie, nie. Przedzielony przez płot. Zresztą tutaj to by były dwa półtony. Nie, nie, za daleka odległość. A zatem jest to cały ton. Tak? I teraz pamiętacie, jak was pochwaliłam, tych, którzy zaznaczyli y, cały ton w książce na granicy taktu, i tu mamy taką samą sytuację. G i A. Tak, to jest, no właśnie, jaka to odległość? Pół tonu czy całego tonu? No, pół ton i cały ton to również odległość. G A. Dzieli je płot, a zatem cały ton. Mamy dwie prymy, ale, ale właśnie. Czy w trzecim takcie, aby Jest, jest. A G. Skoro G A to była, to był pół, cały ton, to A G również będzie całym tonem. No i mamy znowu na granicy taktu taką sytuację G i A. Dwa dźwięki. Często się to nam powtarzało. Potem jest A i H. Aha, sprawdzimy sobie. Aha. Aha to jest cały ton. Cały ton jest dzielony przez czarnym klawiszem. Cały ton. I H C. H C. Tak, to są dwa najbliższe dźwięki. Półton. Hmm. Kolejny przykład. Najpierw Wam zagram. Popatrzcie sobie. Metrum. Taka szybka analiza. Metrum, ilość taktów, wersja rytmiczna. Pa, pa, pam, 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 pam. Pa, pa, pam, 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 pam. No to proszę, posłuchajcie. Gram od dźwięku C. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mhm. No jeszcze raz posłuchamy. Raz, dwa, trzy. Tak, najpierw może wytropimy wszystkie interwały. To jest pryma. To jest oczywiście, oczywiście nasza podróżniczka oktawa. I to jest oczywiście nasza podróżniczka oktawa. No to teraz tropimy, inter-, tropimy półtony i całe tony. Proszę. C H, pierwsza odległość, C H.
Jest to półton. Ewidentnie. Skoro C H to jest półton, to H C również jest półtonem. Również ta odległość to półton. C H i H C. Teraz mamy C i D. Da się zacząć śpiewać gamę? I to nawet gamę C-dur, którą dobrze znacie. O, cały ton. No i teraz zobaczcie, co się dzieje na granicy taktu. D, E, mamy, takie mamy dźwięki. D, E. D, E, sprawdzimy sobie. D, E. D, E. Półton czy cały ton? No, cały ton. Tak. Mamy E, D, czyli jeżeli D i E to cały ton, to E i D również nim jest. O. Sprawdzamy teraz D i C. Odległość D C. Dźwięki blisko siebie, to to coś tu jest na rzeczy. Zdecydowanie cały ton. C H. C H to półton. I H C również półton. O. No i posłuchajcie. Mhm. Ja to mówiłam na zeszłej lekcji, że jak dźwięki są odwrócone, to wpisujemy taki kapturek, ale to w przypadku, kiedy są to ósemki. I nie ma jak tutaj już tego zapisać. Nie ma jak tego znaku, symbolu półtonu zapisać.
Hmm. I teraz popatrzymy sobie na Wasze zadanie domowe, w których będziecie już całkiem się zamieniać w interwałowych i półtonowo-całotonowych tropicieli i poszukiwaczy. Ciekawe, ile Wam się uda zdobyć oktaw, prym, półtonów i całych tonów. Będziemy sprawdzać na następnej lekcji. A tymczasem proszę sobie dać na klatkę stop, żeby przepisać całą tą lekcję. Ważna jest precyzja przepisywania. Dziękuję Wam serdecznie za lekcję. Do widzenia.